Siema, siema, z tej strony Venom, witam was w kolejnym odcinku Cyberpunk dwa tysiące... Zagrajmy w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Tym razem zrobimy sobie zadanie z części głównej. Mieszkanie numer trzysta trzy. Że tutaj jest ten obraz jeszcze przy okazji. Jeszcze się tam na górę wejść? Chyba nic. Hmm. Nie pamiętam, ile razy trzeba było zapukać. Cztery razy.
W porządku. Wchodź szybko. Bałem się, że cię dopadli.
Hanako jest teraz najbardziej poszukiwaną osobą na świecie.
Wiem.
A nas właśnie ściga każdy żołnierz Arasaki.
To prawda, nie traćmy czasu. Zaproponowałem jej herbatę.
Porwałeś Hanako Arasakę i zaproponowałeś jej herbatę?
Tak, bo odmówiła. Mów całą prawdę o Yorinobu. Nie kombinuj, rozumiesz? Po prostu przedstaw swoje warunki. Może tobie się uda.
Hanako-sama to kobieta, o której mówiłem. Proszę, wysłuchaj, co ma ci do powiedzenia.
Tamtego wieczoru byłam w Konpeki Plaza. Widziałam, jak umarł Saburo Arasaka. Nie został otruty. To kłamstwo rozpuszczane przez twojego brata. To on jest mordercą.
Jesteś szalona, jeśli sądzisz, że będę tego słuchać.
Szalona? I to jak? Słyszę nawet głos w głowie. To jeden z waszych konstruktów.
Konstruktów?
Tak. Ukradłam biochip, który Yorinobu próbował opchnąć Netwatchowi. Podczas ucieczki dostałam kulkę i stało się coś dziwnego. Ten biochip mnie uratował. Ale teraz mnie zabija. Muszę to zatrzymać.
Hanako-sama, V jest żywym dowodem zbrodni, której dopuścił się twój brat. Możemy udowodnić każde jej słowo, jeśli tylko pomożesz jej z tym biochipem. Hanako-sama? Słyszałaś? Sprawdź to.
To grubo się zaczyna.
Och, mam złe przeczucia.
Kolejny ekstremista. Na ziemię, kurwo! Ani kroku! Ostatnia szansa, żeby stąd wypierdalać!
Co z Takemurą? Został tam.
Jest już trupem! Nie chcesz do niego dołączyć!
Uważaj, słyszę ich, są w korytarzu.
Nie powinnaś była po mnie wracać. Chcesz zginąć?
Później podziękujesz. Teraz trzeba się stąd wydostać.
Spróbujmy przez ten pustostan po prawej.
O kurde. To mnie wyjebał. Ale tym sposobem uratowaliśmy Takemurę. Jest taka opcja.
Nie powinnaś była po mnie wracać. Chcesz zginąć?
Później podziękujesz. Teraz trzeba się stąd wydostać.
Spróbujmy przez ten pustostan po prawej.
O kurde. To mnie wyjebał. Ale tym sposobem uratowaliśmy Takemurę. Jest taka opcja.
Nie powinnaś była po mnie wracać. Chcesz zginąć?
Później podziękujesz. Teraz trzeba się stąd wydostać.
Dawaj, pierdol.
Spróbujmy przez ten pustostan po prawej.
Na ziemię! Ognia! Jeszcze ten bydlak! Wykurzyć ją stamtąd!
Co to ma być? Ja pierdzielę, dobra, już się nie bawię. Robimy tą misję normalnie.
Goście mają jakieś nadzwyczajne celowanie. Jeden strzał i ginę. Fakt, że poziom trudny, very, bardzo trudny.
Otworzyć ogień!
Biegam magazynek!
Nie powinnaś była po mnie wracać. Chcesz zginąć?
Później podziękujesz. Teraz trzeba się stąd wydostać.
Spróbujmy przez ten pustostan po prawej.
O, tu jest jeszcze coś. O, gdzie oni teraz są? O.
Uważaj, netrunner! Mam nadzieję, że nie bola! Ognia! Zacznę! Koniec naboi! Kiepsko to widzę, jeśli zemdlejesz!
Żeś se porzucał dronami.
Dalej!
Sprawdźmy, co ciekawego mieli i idziemy dalej. No, widzę, że nic ciekawego nie mieli.
Jak on mi widzi przez to?
O cholera.
O.
Ostrożnie!
To się zrobiło.
Musimy się rozdzielić! Osobno mamy większe szanse!
Co ty nie powiesz?
No dalej!
To się wczytał filmik.
Myślisz, że te tanie przydrożne motele budują specjalnie dla takich jak my? Zjebana klimatyzacja, zużyte igły pod materacem, zapchany kibel. Serio, rozejrzyj się. Kto tutaj nocuje? Jesteśmy kilka kilometrów od Night City. Jeśli ktoś wyjeżdża z miasta, to jedzie przed siebie. Jeśli ktoś wjeżdża do miasta, to śpi kurwa w mieście. Po chuj komuś motel pośrodku niczego. Powiem ci, kto tutaj nocuje. Pierdoleni przegrańcy.
Pierdoleni przegrańcy. Myślałam, że mamy przesrane, kiedy Takemura porwał Hanako.
To właśnie się dzieje, kiedy zaczynasz mieszać się w sprawy korporacji. Myślisz, że wdepnęłaś w gówno, a tak naprawdę wpadłaś do szamba. Jeśli ktoś zapuka do drzwi, wal bez ostrzeżenia.
A jeśli to będzie Takemura?
Odkąd się rozdzieliliśmy, minęły dwadzieścia cztery godziny. Wciąż nie nawiązał kontaktu. Dorwali go.
Sam widziałeś. Jest niezły nawet bez wszczepów. Da sobie radę.
W Night City nie wystarczy być niezłym, jeżeli działasz sam. Słyszysz?
Samochód.
Tu, o tej porze. Kurwa. Jedna osoba. Trzymaj palec na spuście.
Grubo.
Ani słowa.
Mam wiadomość adresowaną do V.
Nie podchodź do drzwi.
Wiem, że ktoś tam jest! Śpisz? To pobudka! Wiem, że ktoś tam jest!
Kto tam? Pytam, kto tam?
Nie będziemy tak rozmawiać. Proszę otworzyć.
Jestem uzbrojona, niczego nie próbuj.
Wreszcie. Eee. To na ścianie. To krew.
Te, odebrali im za to jedną gwiazdkę.
Heh. Skąd mi się ten shotgun tu wziął?
Gdzie ta wiadomość?
Przed tobą. Zaraz zaczniemy.
Co mamy zaczynać?
To lalka.
Albo proksy.
Na początek ustalmy jedno. Wciąż sądzę, że jesteś szalona, ale...
Hanako Arasaka.
Ale nie mogę już dłużej się okłamywać. Wierzę ci.
Wiesz, co się dzieje z Takemurą? Rozdzieliliśmy się w trakcie ucieczki.
Przebywa w bezpiecznym miejscu. Na razie to wszystko, co powinnaś wiedzieć.
Jak mnie znalazłaś?
Chyba nie myślałaś, że wystarczy wyjechać z miasta. Takemura wspomniał o tym, że założył ci lokalizator. A nawet gdyby tego nie zrobił, kiedy Arasaka chce kogoś znaleźć, znajduje go.
Dziwka.
To dobrze. Co masz zamiar zrobić z tą wiedzą?
Yorinobu zadał cios w samo serce korporacji. Muszę działać, dopóki ta rana jest świeża. A ty mi pomożesz. Jesteś świadkiem jego zbrodni.
Ale najpierw ty pomożesz mi.
Chyba nie wyraziłam się jasno. Muszę działać szybko.
Mnie też się śpieszy. Umieram. Mój trup będzie kiepskim świadkiem.
Rozumiem.
Muszę wiedzieć wszystko, co możesz mi powiedzieć o Mikoshi.
Mikoshi było jednym z flagowych projektów mojego ojca. To forteca danych z serwerami umieszczonymi na stacjach orbitalnych. Pomyśl o niej jak o bibliotece konstruktów osobowości.
Albo jako więzieniu.
To tylko kwestia perspektywy. W każdym razie nie znajdziesz tam dla siebie ratunku. Nie bez szczegółowej wiedzy na temat biochipu i sposobu zgrywania konstruktów. Pośpiesz się.
Udało mi się dotrzeć do Alt Cunningham.
Tej Cunningham?
Tej samej, która wynalazła Soul Killera. Teraz dysponuję jego zmodyfikowaną wersją.
To więcej niż użyteczne.
Zlokalizowałam waszą zgubę. Hellman próbował schować się pod skrzydłami Kang Tao. Pogadaliśmy. Twierdzi, że engram prędzej czy później mnie pożre. Tego procesu nie da się zatrzymać.
Zadziwiająco sceptyczne podejście jak na człowieka nauki.
Przynajmniej zdobyłam od niego specyfikację biochipu, a na nim pełną dokumentację techniczną projektu.
Będzie przydatna. Nawet bardzo, skoro Hellman wciąż żyje. Skontaktuję się z nim i wytłumaczę, że z Arasaki nie odchodzi się tylnymi drzwiami.
To wszystko, co mamy. Co teraz?
Spotkajmy się osobiście. W Embers. To dyskretny lokal w centrum. Tylko pamiętaj o jednym. Od tego momentu obie musimy być bardzo ostrożne. No, to by było na tyle.
Wiesz co?
Co?
Chyba wolałbym się patrzę Arasaki.
Mamy to, czego chcieliśmy, a ty wymiękasz przed jednym proksy.
Pieprz się.
A ty pomyśl. Jeszcze wczoraj Hanako żyła w bezpiecznym świecie, a dzisiaj co jej zostało? Obce miasto, brat morderca i gówniana złodziejka. Dlatego wysłała proksy, bo jest sama i boi się jeszcze bardziej niż my.
Mhm. Klik.
Co? Jaki klik?
Właśnie zapięła ci smycz.
No, to tyle by było tego zadania głównego. Standardowo, jeśli wam się podobało, możecie dać łapkę w górę, zasubskrybować kanał, podzielić się komentarzem. A na koniec odcinka będzie playlista z wszystkimi odcinkami z Cyberpunka. Link do następnego odcinka, link do subskrypcji, a zapraszam was do następnego odcinka. Cześć!